Cóż się nie da, wszystko się da. Nawet w foteliku do siedzenia się obrócić. Prawda, kochanie? <laughs> Kto się tak obrócił tu?
Cześć.
Kto się tak majgnął? A jakie pruki szły w trakcie przewracania? A tą nogę gdzie tam dajesz? Tu się nie daje, nie, nie wolno wstawać. Gdzie tą nogę tam podginasz? Nie wolno. Tata Igora goni? Gdzieś wysłał Igora na miejsce. A ty z takim śliniakiem wielkim. Maruś! Zdejmij mu śliniak. Bo przecież taki dlizor masz. <laughs> Nie, jęzor taki. O, jakie muskuły się pokazały, jaka klata. O Boże kochany. Niuniek. Pokaż, ile masz siły. O tak, pokaż. Pokaż. Twój dziadek z babcią będą oglądać. Takiego siłacza. Takiego siłacza, powiedz. Po owocach, po tych zupach. Ojejku. Kto to było?
Musimy go w wannie nagrać, jak, jak się kąpie też na czworaka.
Jak pływa.
No.
No.
Dzisiaj, dzisiaj albo jutro nagramy.
Takiego siłacza nagramy? No jejku. A pff. No widzisz. Tak, Nunek. Co, nogi się poplątały? No i gdzie się przewracasz? Gdzie się Nunek przewraca? Gdzie mój dziubeczek się przewraca? Taki ładniusi. Z taką czupryną na głowie. Z taką czupryną. Znowu tata przyjdzie, cię tak wycochra po tej czuprynie. Wycochra. O tak, i zabaweczki, wszystko jest. Wszystko jest na miejscu.